Cześć, witajcie z tej strony, znowu ja, Złoty Kloc, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Wiem, że dawno nie było filmów, lecz dzisiaj przychodzę z recenzją magazynu LEGO Ninjago. Pojawił on się bodajże wczoraj, nie pamiętam dokładnie, go wczoraj kupiłem, lecz już było za późno, żeby zrobić recenzję, więc dzisiaj go sobie zrobimy. E, najpierw pokaz- pokazujemy dodatki. Ja już to wszystko oczywiście otworzyłem, więc zostawiłem same takie pozostałości po tym, ale dobra. Taka paczka kart była. Ja akurat miałem z kolem. Zaraz pokażę, co dostałem z tych kart. I jeszcze taka jedna saszeteczka z naklejkami. No i sam dodatek, ale teraz tak. Jeśli chodzi o naklejki, to ja dostałem tak. Taką naklejkę. Tutaj będę je kładł, bo taką też naklejkę dość fajną. Taka. Nie wiem, czy widać, ale dobra, nieważne. Czy to będzie pięć? Tak, to są, to będą już wszyscy. I tutaj jest jeszcze taka i jeszcze jedna mi upadła, poczekajcie. Jeszcze jest taka. A jeśli chodzi o karty, to będę wam mówił wszystko po kolei, ale najpierw muszę wszystkie znaleźć. Dobra, mamy tak. Kamienny Golem trzy. Plundara z trzynastego sezonu. Fajny, bo go jeszcze chyba nie miałem. Kola. Zdecydowany. Najlepsza oczywiście będzie na koniec, moim zdaniem. Awanturnik też Kol, oczywiście. Nie wiem, to nie musi być jakaś najlepsza karta, ale dla mnie najlepsza, bo mam i kartę i figurkę. Jest to młody Lloyd. Młodego Lloyda mam, jak pewnie wiecie, z Perły Przeznaczenia. Dobra, teraz przejrzyjmy sobie magazynek. O ile będzie się dało go jakiś, w jakiś sposób przejrzeć. Poczekajcie chwilę, jakoś to spróbuję zrobić. Dobra, nie wiem, czy to będzie dobrze, ale robimy przegląd. Jest tu taki Lego Star Wars w sprzedaży dziewiątego jedenastego, czyli już czy niedługo? W sumie to wiecie co, nawet nie wiem, który dzisiaj jest. Ale dobra, nieważne. Mm. Tutaj mamy spis, co będzie ten, ale na razie o tym nie mówimy. Są oczywiście dwa plakaty w środku, ale to później i jakiś komiks. Dobra. Tak to nam się tutaj zaczyna. Jakieś łamigłówki.
Tutaj kolejne jakieś rzeczy. Widzę tutaj perłę podwodną. E, coś takiego, nawet nie wiem, co to jest. A, Master Chef Zane, dobra. Tu mamy Rebuild the World. I tu mamy re jakieś reklam. Aha, to jest reklama tego Rebuild the World. Kurde, dinozaur zahaczył magazyn. I zaczyna się... Yy, no wiecie, komi o, komiks. Zapomniałem, jak to się nazywa. Przelecimy sobie na szybko przez ten komiks. I mamy plakat. Plakat zaraz wyrwę, żeby wam pokazać, jak one się prezentują. Mamy e, chyba jakieś łamigłówki, czy tam coś. Chwila. E, a, różnice. Inaczej błędy jakieś. O, tu już widzę jeden tutaj <laughs> ośmiornica ma żółte, a tutaj niebieskie. Nie wiem, wiecie co, chwilę po, po, po obejrzę to. A, tutaj jest ta płaszczka taka, a tutaj jest taka, ale dobra, nie będę spoilerował, jak chcecie się z tym. Bo widzę już kolejne, ale... Dobra. Tu mamy kolejną część komiksu. I oczywiście, jeśli wiecie, co ma być w następnym magazynie, to możecie tak jakby przewinąć do, dopóki nie będę pokazywał minifigurki Jaya. Tam było ją trochę widać, ale dobra. I tutaj mamy wakacyjne portrety. Mamy tutaj chyba jakiegoś kola, jakiegoś... Dobra, nieważne. O, mamy kogoś z Turku. Dobra, nieważne. Mm. Co, co mam? Mamy konkurs do wygrania dwa razy turniej żywiołów, który mam. I dwa razy ten samochodzik z piętnastego, z czternastego sezonu, już mi się myli. Uwaga, uwaga, a w następnym magazynie? Nie, nie to, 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 to już chyba jest. Tak, już w sprzedaży. I uwaga, w następnym magazynie już od pierwszego grudnia będziemy mieli taką otonię. Fajnie, bo kolejna mi figurka z piętnastego sezonu, lecz szkoda, że nie ma zamiast tych wosków maski i tej butli. Byłoby lepiej trochę. Bo byłoby łatwiej jakby zdobyć już całą kolekcję, bo mi brakuje tak szczerze tylko dwóch figurek. Mam nadzieję, że Kai też będzie w magazynie, chociaż wątpię, ale to się okaże. Hmm. No i dobra. Magazyn już sobie omówił. A, tu jeszcze mamy nowość Marvel Avengers Iron Spider. Fajny sobie wymyślili, dobra.
Ja teraz biorę to, co jeszcze wam nie pokazałem, bo nie pokazałem wam jeszcze... Poczekajcie, jakoś to... Jakoś to położę, żeby było bardziej widoczne. No, poczekajcie. Dobra, słuchajcie, już jestem. To jest ta saszetka, w której była figurka. I uwaga, uwaga. Naszym oczom zaraz okaże się nasz Jay z sezonu piętnastego. Jak już wiecie, jest on w tym magazynie. Dowie-, dowiedziałem się o nim dopiero wczoraj i kupiłem go też dopiero wczoraj. Jego główki wyglądają tak jak zawsze. O, tu widzicie pudełko od jednego z zestawów. Od tego, którego próbuję ko-, taki... W sumie to nie dodałem wtedy tego filmu, ale próbowałem nagrać, jak kompletuję jeden z zestawów. Lecz niestety mi się to nie udało, bo nie mam większości elementów. A tylko dwadzieścia dziewięć mi brakowało do kompletności. Tak wygląda minka z tyłu. Z przodu nie widać, a już mi się nie chce całej figurki rozkładać. Jeśli chodzi o skalę figurki, to w porównaniu mamy dinozaura z Jurassic World. Nie widać jego głowy za bardzo, ale takiego mamy dinozaurka. No, ten Jay może go bez problemu popieścić prądem, więc tu nie ma co do gadania. Dobra, idziesz na swoje miejsce. Tam sobie jest Indominusem, sobie go postawiłem. Dobra, tak to właśnie wygląda ten magazyn. Tutaj Jay ma taki, taki jakby <laughs> właśnie pistolet z takim prądem. <laughs> Prądem. Błyskawicami jakby. I tutaj mamy teraz taką tą butlę. Mamy taki, no, te płetwy. I pokażę wam wszystkie figurki z piętnastego sezonu, jakie do, do teraz mam. Ustawiamy Jaya, bo akurat go teraz tutaj mam w rękach. Z magazynu oczywiście posiadam też Cola. Mam też takiego oto Zaina z tego smoka podwodnego. I jeszcze teraz muszę wziąć jedną figurkę, która jest w jednym zestawie. Pewnie już wiecie, bo była recenzja? Chyba była, tak mi się zdaje. Możecie tam sobie przejrzeć, numer katalogowy nie pamiętam, ale wam pokażę po prostu figurkę z tego zestawu.
Jest to Nurek, kolejny ninja. I mój <laughs> ostatni, jakiego do teraz mam. Czekajcie, dam mu jakąś broń w rękę, żeby nie był taki bez niczego. Dobra. Można go postawić. Mam jeszcze takiego Lloyda. Chyba wiecie, z którego zestawu. Czekajcie, może uda mi się znaleźć numer katalogowy tego zestawu. Mam siedem jeden siedem pięć zero. Jest to ten podwodny mech. Chyba że przeczytałem numer katalogowy zestawu od tego smoka, ale wątpię. Czekajcie, jeszcze sprawdzę, bo chcę być pewny. Nie, przeczytałem dobry. To jest ten siedem jeden siedem pięć zero. Dobrze, teraz krótkie ogłoszenia. Jak będę ten, wiecie, figurki odkładał na miejsce, to wam będę mówił o ogłoszeniach. Czyli o na przykład filmie, który się niedługo pojawi, bo się, uwaga, uwaga, pojawi w następnym tygodniu. Dzisiaj chciałem coś nagrać, żebyście nie myśleli, że nie wiadomo co się stało, że już nie nagrywam. Po prostu nie miałem co nagrywać za bardzo i dlatego tak to wyglą- wyglądało, jak wyglądało. Ale teraz mamy weekend, więc miałem troszkę czasu, żeby coś tam nagrać. A akurat wczoraj ten magazyn kupiłem. No to tak. W poniedziałek pojawi się film z otwierania z otwierania paczki. Jeszcze wam nie będę za bardzo mówił, co to jest, bo nie chcę wam spoilerować. Ale jest to coś na pewno związanego z Lego. Już wam od razu mówię. I mam, i jest to jedyne, co wam jeszcze chyba mogę powiedzieć, może coś jeszcze mogę pomyślę. Jest, jest to z roku dwa tysiące dziewiętnastego, więc to już ma z dwa lata. Chyba z dwa tysiące dziewiętnastego, muszę dokładnie sprawdzić jeszcze. No dobra, to jeśli film wam się spodobał, zapraszam was na te kolejne. Opening powinien się tej paczki pojawić w poniedziałek, we wtorek. Pomiędzy tymi dwoma dniami. A więc jeszcze raz, jeśli odcinek wam się spodobał, zapraszam was na więcej. No i co? Cześć!